Stop!
Chciałem podziękować Adamowi z firmy Przyczepy Kempingowe Zgierz, który jest sponsorem tej przyczepy. Adam lubi oglądać odcinki Kapitana i stwierdził, że zasponsoruje tą przyczepę, żeby miał dobrą zabawę, żeby mógł tworzyć kolejne odcinki, a wy żebyście mieli co oglądać i dobrze się przy tym bawić. Dzięki, Adam, jeszcze raz. Właśnie szykujemy się do wyjazdu jutrzejszego po przyczepę. Wiemy, że przyczepa jest stara, światła pewnie nie będą działać, więc sprawdzamy teraz te moje stare światła, bo użyjemy ich pewnie zastępczo zamiast tych świateł, które są w tej przyczepie domyślnie. Jedna żarówka nie działa, więc Tomek odkręca i będziemy sprawdzać dlaczego.
Okazało się, że jest wyciągnięty minus. Podłączamy go z powrotem. Przeprowadźmy test.
Boom! I mamy stop. Tutaj sobie zaznaczyliśmy koszulkami termokurczliwymi, które światło jest czym, no i trzeba je teraz trochę podsmażyć. O Jezus. Ale teraz koloru już nie widać.
Full profeska.
<laughs> Jedziemy po przyczepę, Rafał poszedł po hot dogi. Mamy narzędzia, mamy smary, mamy wszystko. Jesteśmy gotowi do tego, żeby przyczepę uruchomić i doprowadzić z powrotem do domu.
Jest to pewne wyzwanie, bo nie wiem, w jakim stanie tak naprawdę ta przyczepa jest.
Tym bardziej, że kosztuje 1000 zł. <laughs> No, ale myślę, że damy radę i... Możecie zobaczyć, co zabraliśmy. Mamy drona, GoPro, kamera, to najważniejsze. Różnego rodzaju podnośniki, lewarki, koc, żeby sobie wskoczyć pod przyczepę, żeby wszystko sprawdzić. Oczywiście wkrętarka, kable, klucz do kół, młotek, szlifierka kątowa, wkręty, bo pewnie trzeba będzie coś tam podkręcać, wszystkiego rodzaju kontakty, odrdzewiacze i inne. Końcówka, bo jest wielka szansa, że będzie zepsuta, trzeba będzie ją zarobić. Trytytki jak zwykle zawsze się przydadzą. Rafał nam jeszcze dorzucił koziołki, <laughs> dodatkowe skrzynki z narzędziami, wiertarkę, cały bagażnik. Jesteśmy gotowi, co nie będzie zepsute, to powinniśmy dać radę naprawić.
Wszystkie rodzaje możliwych lewarków, aby mieć pewność, że damy radę.
Ale jestem już głodny, a ty?
Idzie jedzonko!
Tak, idzie Rafał z jedzeniem. Trzy hot dogi, ole, nie pożałowali tych sosów. Rafał, myślisz? Ile nam dzisiaj czasu zajmie o postawienie na nogi przyczepy, która leżała tam ileś lat w jednym miejscu?
<laughs> Myślę, że optymistycznym planem godzina, nieoptymistycznym do wieczora tam zostaniemy.
Jest to przyczepa za 1000 zł, więc będziemy mogli z nią zrobić wszystko, co tylko sobie wymyślimy. Więc
Ograniczeniem jest fantazja i fundusz <laughs> kieszonkowe.
nie no, jaki fundusz? No już przyczepa będzie, to już można wszystko. Możecie pisać w komentarzach, co możemy z nią zrobić. Tylko nie piszcie od razu rozwalić, to będzie na koniec.
Tak, to się stanie.
To się...
Prędzej czy później.
<laughs> Świadomie, nieświadomie, zaplanowane albo nie, ale przyczepa raczej do sezonu nie dotrwa. <laughs>
Miejmy nadzieję, że przetrwa jak najwięcej eksperymentów.
O.
Tak. Eksperymentów.
Właśnie dojechaliśmy na miejsce. Oto przyczepa. Zobaczcie. Jaki złomek. No, chłopaki mają niezłe plany co do niej.
Hamulec najazdowy. Niech się trochę odpiecze. Okazało się, że rama jest pęknięta. O, możecie zobaczyć tutaj. Rama pęka, więc bierzemy migomat i zaraz zaspawamy wszystko. O, co ty tam, Rafał, znalazłeś? Spawareczka. Będziemy naprawiać przyczepę. Aha, dobra, połóż dół. O, tutaj widzicie, mamy dużo żelastwa i próbujemy coś tutaj znaleźć, co by się przydało, żeby to przyspawać. Rafał znalazł taki, nie wiem, to jest do drzwi. Będziemy to starali się oczyścić i przyspawamy to do ramy, żeby nie pękła. Tutaj mamy starą końcówkę, działa tylko jedno światło, ale wzięliśmy z sobą końcóweczkę nową, więc będę ją teraz wymieniał. Już mam wszystko ucięte, kabel, teraz zarobię wszystko na nowo. Kształt zmieniacie, tak? Żeby pasował?
No, tak to nazwijmy.
Dopasujecie kształt tego do kształtu ramy.
Troszeczkę, żeby łatwiej było.
Elegancko kabel.
No i dobra.
I elegancko i można zaczynać reanimację.
Chociaż jakbym wziął...
Rafał, ty masz papiery na spawanie?
Nie.
Tomek?
Nie.
A ja też nie.
Ja widziałem, jak ktoś robił.
Ale
<laughs>
Ja oglądałem sąsiadów.
na YouTube sąsiadów? Mimo że zarobiliśmy na nowo całą końcówkę, światła dalej nie świecą, więc wymienimy światło od razu. Dobra. Odkręciliśmy światła, są kable i zamienimy to na nasze światła. Będzie git. To było warto, co nie? I końcówkę pewnie, i światła, i migomat. I wyszło znowu, że wszystko, co mogło być źle, to jest źle.
Dobra, widzimy, że...
A może żarówki wymienimy?
O, widzisz?
Włączamy światła. To coś więcej się pali? Oprócz? Nie ma pozycyjnych. To co ja idę stop nacisnę, tak? Jak tam u ciebie?
Jak krew z nosa.
60%? Tak, to już wiemy co jest do czego, tak?
Żółty stop, niebieski stop, żółty kierunkowskaz, czerwony pozycja.
Dobra. Jaki jest nasz plan?
Podłączymy też drugą lampę, bo co się dzieje?
No jak włączam lewy kierunkowskaz, to jest ty, tak szybko, jak prawy to wolno i się świeci. Czyli tam może być żarówka przepalona.
Czyli tam jest na pewno przepalona żarówka, bo tam się cała główka się rusza od żarówki.
Z tamtej strony. Dobra, to podłączamy dwa światła.
Był stop.
Różowy. Jaki progres?
No jest nasmarkane. <laughs> Zobaczymy.
O, do trytytki prawie dojechałeś.
Tak, prawie. Tylko, no.
Trzeba porozłączać wszystko, wymienić tą żarówkę, zobaczyć, może poprawić te styki, bo zobacz, jak to wszystko wygląda.
Czyli wymieniamy tak samo jak tam, na ten nasz, tak?
Tak.
Tomek robi światła, Rafał spawa, a ja rozkręcam wtyczkę, bo się okazało, że trzeba ją przerobić, bo nie działa tak jak trzeba. Wtyczka rozebrana, będziemy zaraz zmieniać kable, żeby wszystko pasowało do siebie. Mamy te przy wtyczce rzeczy, żeby dojść.
No, zobaczymy, czy się na pewno pali kierunek, że jak włączysz lewy, to prawy, a prawy to lewy, żeby mieć tą pewność.
A, dobra. Czyli zaczynamy sprawdzać od kierunków.
Od kierunków. Prawy. A tutaj lewy. Lewy. No, a tutaj prawy. Dobra, naciśnij stop. Puść stop. A włącz awaryjny, naciśnij stop. Stop. Puść. Dziwne.
Co robisz? Sprawdzasz teraz?
No, sprawdzam te smarki. Znaczy sprawdzam, ja nie jestem żadnym znawcą.
Mi się wydaje, że...
Szybki montaż. A wiedziałem, że te światła się przydadzą, żeby ich nie wyrzucać.
Następnie szybko bierzemy dwa wkręty. Wkrętareczkę. Tak.
Czy to się nazywa nieporadnik? <laughs> Jak montować światła? Podłączamy przyczepkę. Przestawimy ją w ciekawsze miejsce, żeby łatwiej nam się pracowało, bo rama zespawana, koła zamontowane.
Chyba powinno iść do góry, co?
Jeszcze tylko oświetlenie. Nie wiem właśnie jak to działa, wiesz? Nie mam pojęcia.
Do góry i...
I co, weszło na kulę?
Pierwszy test.
Gazu, więc robimy szybkiego fiksa narzędziem uwielbianym przez wszystkich Polaków. Trytka złączka terefere. I bingo!
Jest. Drzwi antywłamaniowe. Spakuję światła. Ła, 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 ła.
Słuchajcie, nasze drzwi nie chcą się zamknąć. Jak zobaczycie, nawet jak tutaj odchylimy, to nie możemy tutaj, o, wejść. No niestety, otworzyć jeszcze jakoś się dało na milimetry, ale już zamknąć nie, więc będziemy musieli odczepić przyczepę, żeby zamknąć drzwi. Tak.
Ty, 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 ty. A nie powinien prawy świecić po lewej, a lewy po prawej? O, jest stop. Jest stop, tylko prawy jakiś mocniejszy niż lewy.
O, lewo!
Jest! Prawo! O! Dobra, to jest to moje łączenie. Dobra, już. Jest, stary. Tuning made in Poland. Jak to tam było? O. Ciach. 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 No kwestia.
Oby się nie złamała!
Można powiedzieć sukces. Koła zostały zamontowane. Światła jako tako są. Chociaż gdy naciskamy stop, w momencie gdy są zapalone kierunkowskazy, <laughs> kierunkowskazy przestają działać.
Tomek? Kupujemy! <laughs> Jeżeli nie chcecie przegapić odcinków, w których będę eksperymentował z tą przyczepą, dajcie subskrypcję i oczywiście łapka w górę, jeżeli odcinek Wam się podobał. Na dole umieściłem link do zrzutki. Jakbyście wrzucili po 5-10 zł, to uzbiera się jakaś kwota i mógłbym ją przeznaczyć m.in. na testowanie przyczepy, na dorabianie różnych rzeczy. Na pewno odcinki będą ciekawsze, jeżeli wspomożecie mnie trochę. Napiszcie mi w komentarzu, co powinienem zrobić z tą przyczepą i jakie operacje na niej wykonać.